Siema, z tej strony Kacper.
I Karol, pozdrawiam wszystkich naszych widzów.
Witamy z kanału Amper TV. Dzisiaj chcemy zademonstrować, jak wprowadzamy przewód WLZ do złącza kablowego. Przewód WLZ 5x10 i był już tutaj sztukowany. Jest mufka termokurczem zrobiona, bo wcześniej ktoś go przekopał jeszcze, jak było stare złącze, jak widzicie tutaj. Jakaś taka o niby mufa była zrobiona. No, zaczynamy, to już wcześniej zostało właśnie wykopane koparką. Musimy znaleźć rurkę, czasem peszę albo arot. No i z racji tego, że tam jest tamta mufa, nakładamy jeszcze arocik. Zakładamy arocik, żeby tamta mufka siedziała w arocie. No i tak powinno dojść szczerze do rurki, nie? Karol, mufa dojdzie do rurki?
Mufa będzie schowana w złączu kablowym.
No.
Będzie bezpieczna.
Zawsze przed pracą upewnić się, że kabluch nie jest pod napięciem. Musimy odpowiednio sobie go wyprofilować, żeby ładnie szedł w tą rurkę, nie?
Możesz podawać.
Trzymaj rurkę.
Trzymam.
Musimy sobie go tak podawać i naprostowywać. Widzisz go tam?
Jeszcze nie ma. Jest.
Jeszcze?
Jest to dużo. U mnie starczy.
Co?
U mnie starczy, ale dawaj całego wyciągnij.
Dawaj go, żeby tą mufę wsadzić do środka, nie? Zadbajmy o to, żeby pod kabluchem nie było żadnych kamieni. Tylko grzęski grunt, najlepiej żwirek. Tu nie ma, ale to nic.
Tak, ale dodatkowo mam jeszcze rota, który to zabezpieczy.
No tak, tak. Dobra. Dawaj go do końca jeszcze, co? Czy zostawiamy tak? Już jest mufa w środku.
Z racji tego, że lepiej schować mufę niż zostawiać zapas przed złączem, to wolimy schować złącze.
No. Czy niektóre podobno teraz, niektóre elektrownie żądają od podwykonawców, żeby zostawiali przed złączem pętlę zapasu, ale to przyłącza chyba, nie? Nie WLZ-y. My zostawiamy zawsze pętlę w środku na górze, także
Także też Zapas.
No, dobra, dawaj jeszcze trochę go podciągniemy.
Dobra.
Naciągamy arota. Dobra, gitarka. A teraz przed zasypaniem ułożymy tu jeszcze potem folię niebieską. A zasypać też będzie pewnie inwestor swoją kopereczką. No. W środku to wygląda tak. No nic, trzeba rozizolowywać i zostawiać pętelkę i pod efera i pod zugi. Dobra. Lecimy z rozizolowywaniem.
Kacper będzie walczył.
A ty co, lecisz spinać rozdzielnicę?
Lecę spinać dalej.
Dobra.
Słuchaj. Sporo wyszło go.
Cinamy wstępnie już na jakąś sobie wyznaczoną długość. Przydała się tego większa gilotynka, ale muszę daleko po nią iść. Poradzę sobie też tą mniejszą. No i dobra, lecimy teraz, należy zostawić zapasy. Przewody zawsze wpinamy w kolejności alfabetycznej, czyli brązowy, czarny, szary. Tam niektórzy inaczej to wpinają, czy jakaś norma na to jest, dokładnie nie wiem. Ja sobie biorę płaskoszczypy, wkładam tam w środku jeszcze przewód, podginam go sobie, przygotowuję tak, żeby nie wprowadzał naprężeń na aparat. I rozkręcam efer. Jest tutaj mamy sporo w złączu takim, także możemy sporo zostawić zapasu. Ach, zapomniałem wspomnieć, że takie prace ma wykonywać wykwalifikowany elektryk, który powinien wiedzieć, że najpierw chronimy, później zasilamy, więc najpierw powinna być ochrona, potem dopiero zasilania. Ja sobie kiedy robię, wiem, że robię bezpiecznie i bez napięcia. Czasem łamię tą zasadę z tego względu, że na przykład teraz łatwiej i wygodniej byłoby mi ułożyć przewody fazowe z tyłu, a ochronne i neutralne z przodu, z tego względu, że schodzą tutaj na początku. Ciekaw jestem, jaka tu będzie rezystancja ich uziomu.
Trzeba dobrze tam przycelować, żeby trafić w ten otwór. Dokręcamy kluczem dynamometrycznym, <laughs> który mamy w ręku. Nie no, przy takich pracach już nie musimy być przesadni, żeby dokręcać tutaj kluczem dynamometrycznym. Wystarczy trochę wyczucie w ręce. Neutralny chwyci już elegancko. Delikatnie może poprawić ułożenie tych przewodów, jeśli ktoś lubi estetykę bardzo. Pyk, pyk, pyk. No i przewody już ułożone. Zakrywamy to pleksą. No i to tyle. WLZ jest wpięty i gotowy do załączenia napięcia. Zamykamy skrzynkę. Jak skończymy tam spinać rozdzielnicę, to odpalimy napięcie. A na dzisiaj to wszystko. Żegnam się z wami i możecie dać w komentarzach znak, co myślicie, jak wy to wprowadzacie, gdzie zostawiacie zapasy. A ja kończę. Także na razie, siemanko.